Cześć, przychodzę do Was dzisiaj z szybkim rozdaniem, tak jak obiecałam. Mam dzisiaj dla Was cztery nasze nowe paletki. One są w sklepie dostępne, możecie je kupić pojedynczo albo w zestawie, który wychodzi no trochę taniej. To są paletki, które pojawiły się jakiś tydzień temu. Są to cztery nowe dziewiątki w, um, o nazwach może zacznijmy tak. Klementynka, Różne róże, Cytrynada i Burgund. Wszystkie te paletki łączy motyw okręgu, taką żeśmy zrobiły tym razem mini kolekcję. Oczywiście nazwa ma przywodzić na myśl to, co znajdziecie w środku. Mam tu koło siebie też paletki, które do tej pory wyszły, które mogą Wam się wydawać kolorystyczne podobnie, żeby Wam je szybko pokazać. W filmie będę wstawiać swatche ze strony sklepu. Pokażę Wam dosłownie wyrywkowo kilka swatchy, żeby ktoś mi nie zarzucił, że nie wiem, <laughs> nie da się nimi swatchy robić czy cokolwiek. Natomiast piękne swatche macie na stronie sklepu, my je robimy, słuchajcie, w świetle dziennym, więc one są naprawdę wiarygodne. I najpierw paletka burgundowa wygląda w ten sposób. W zasadzie te sześć cieni możemy spokojnie nazwać burgundowymi. Trzy pozostałe to są dopełnienia. Pojawiły się opinie z Waszej strony, że żądacie więcej wina, więcej czerwieni w palecie, więc taka paleta najprawdopodobniej też powstanie. Ja Was zapraszam na Instagram do kontaktu ze mną, gdzie możecie podsyłać jakieś Wasze inspiracje, jakieś Wasze pomysły. Natomiast jeśli chodzi o tą paletę, ja ją chciałam troszkę zrównoważyć, jednak przy tak ciemnych, charakterystycznych kolorach dodać troszeczkę bardziej użytkowych, które ją wykończą, bo wydaje mi się, że ona by była, jakby była monochromatyczna całkowicie, to by była po prostu trudniejsza w użyciu. A tak powstała moim zdaniem jedna z takich bardziej no, sexy propozycji w Glam Shopie. Pokażę Wam ją najpierw raz, dwa koło papryki, żebyście zobaczyły, że to są dwie różne bajki. Papryka jest bardziej czerwona, czerwono-pomarańczowa, tak jakbym ją, tak bym ją nazwała. W burgundowej zdecydowanie kolorystyka jest inna. Już Wam pokazuję no, kolor, który jest po prostu ym, gwiazdą tej palety. Nie mogłam się doczekać, aż ta paleta wyjdzie ze względu na ten kolor. To jest figa z makiem i to jest właśnie taki, widzicie, głęboki burgund. W bazie na wierzchu jest ym, perła taka złocista. Dalej z no, typowo takich burgundowych odcieni to jest tutaj buraczkowy. Obok zasłoczuję. Pokażę Wam jeszcze mm, burgund. Pokażę Wam precedens, żebyście zobaczyły, że no, kolorystyka jest taka bardzo, bardzo głęboka. Jest tu też taki cień koniak. To jest w zasadzie taki cień w, ko w kolorze, którego jest ta cała paleta jako pudełko wykonana. I to jest taki mega, mega ciemny, właśnie oberżynowy kolor, taki bardzo ciemny brąz na właśnie czerwonej bazie, który też gdzieś tam się rozciera do takich, widzicie, burgundowych odcieni.
Także tak, tą paletą wykonywałam dla Was makijaż na Instagramie, gdzie Was serdecznie zapraszam. Tam ostatnimi czasy staram się być częściej. Wy oczywiście, jeśli chodzi o zasady, tak jak zawsze, zostawcie komentarz dowolnej treści w opisie pod tym filmem. Napiszcie mi, czy czekacie na wiosnę, czy lubicie zimę, jak Wam minęły święta, um, jakie macie plany na ten rok, jakie macie postanowienia. Bardzo chętnie poczytam i wybiorę e, trzy osoby, które dostaną ode mnie pełen zestaw tych nowości. A nowości na horyzoncie sporo. Myślę, że najczęściej będę się pojawiać na Instagramie, e, tutaj na YouTubie właśnie z okazji nowości, żeby Wam je e, przedstawić i sprezentować. E, druga nazywa się Różne Róże i tutaj inspiracja trochę cukierkami, wiecie, jak są e, szklaki czy e, lizaki e, takie, no wiecie, łączone, cukrowe. I jeżeli chodzi o różne róże, kolorystyka jest, jak wskazuje nazwa, różowa. Pokażę Wam do kompletu naszą paletkę e, Naturalny Róż. W naturalnym różu tutaj macie troszeczkę więcej takich odcieni idących już gdzieś tam w fiolet, bardziej stłumionych, takich właśnie jak te, takie kolory na całą powiekę, ale to właśnie miało przywodzić nam na myśl, kiedy mówimy o naturalnej, naturalnie różowych odcieniach, czyli takich spranych, wymieszanych. Tu kolorystyka wygląda inaczej, jest też różnica, jak widzicie, w naturalnie różowej ta baza, ta perła jasna jest biała z różową poświatą. Tutaj mamy bardziej różowy odcień na trochę innej bazie. Jedyny kolor, który jest dość podobny, tak teraz patrzę, to jest ten tutaj, naturalny, w naturalnie różowej i, i Delicja, natomiast Delicja jest ciut ciemniejsza i ciut bardziej pomarańczowa. Też pokażę Wam kilka odcieni, żebyście zobaczyły, na przykład Tutti Frutti, który jest różem opalizującym na cudowną brzoskwinię. Dopaminę właśnie, która jest cudownym różem na, widzicie, srebrnej bazie. Wygląda pięknie. Pokażę Wam też kalinę. Pokażę Wam krem malinowy. Tu jest kalina, tu jest um, krem malinowy. Przepiękny jest też różanecznik. O, tu na dole. To już jest taka piękna, piękna malinowa, malinowy róż. Także przepiękna, duochromowy jest też ten tutaj kolor, on się nazywa Pani Bukiet i to jest taki piękny rose gold. Także tak wygląda druga z y, nowych dziewiątek. Teraz jedna z moich y, faworytek, czyli Cytrynada. I pokażę Wam ją, y, przy, y, porównam ją troszeczkę do Gorączki Złota i do Morelowej. Y, Cytrynada wygląda tak i moim zdaniem to jest jedna z ładniejszych żółtych palet, dlatego że robiłam Wam świetny makijaż nią na Instagramie, świetny moim zdaniem, oczywiście. Ym, i ona jest taka, no niby żółta, ale naprawdę stwarza multum możliwości. E, otworzę Wam szybciutko tutaj Gorączkę Złota, żeby Wam pokazać, że totalnie nie jest to ta sama bajka. W Gorączce Złota może być tylko, jest ten jasny żółty mat, I ten matowy tutaj taki sprany pomarańcz, ale jak widzicie, no nie mogą się tutaj nigdzie pokrywać. I nie, inne też nie, że tak patrzę. Natomiast jeszcze pokażę Wam morelową, to to też jest totalnie co innego. Cała się świecę. Cytrynada powstała. Słuchajcie, w ogóle, wiecie, palety tworzyć przez kilka miesięcy, więc ja Wam pokazywałam na Instagramie, jak ogłoszono, że kolorem roku dwadzieścia jeden jest właśnie żółć i szarość, to się po prostu śmiałam, pokazałam Wam wtedy już projekt tej palety, żeby mi ktoś nie zarzucił, że nie wiem, to znaczy nie zarzucił, no to fajnie robić coś, co jest modnego, tak, ale już dużo wcześniej one były zaprojektowane i tutaj są bardzo unikatowe kolory, muszę Wam kilka pokazać. Jeden z moich ulubionych to jest gorzka pomarańcza i to jest no pomarańcza w bazie, o, z taką limonkową poświatą. Yuzu to jest jak najbardziej limonkowy właśnie odcień, zobaczcie, żółto-limonkowy, świeci się jak szalony. Lemoniada, widzicie? Ultra perła, piękna. Mamy też oczywiście matowy żółty kolor. Mamy też, e, pokażę Wam może cytron, może tu będzie go lepiej widać niż na Instagramie, słuchajcie. Cytronku, co Ty na to, żeby Cię tu było lepiej widać? O, chyba, kurczę, może mi się uda uchwycić. Dlatego, że cytron jest takim delikatnym duochromem, on jest perłą gładką, ale on opalizuje, słuchajcie, na różowo. Nie mieliśmy nigdy nic podobnego. Tylko to też nie jest, wiecie, takie opalizowanie, które widać z kilometra jak przy multichromach, ale daje super ciekawy efekt na powiece. Jest taki brzoskwiniowy shift. Łososiowy, o może tak. No mam nadzieję, że uda się to uchwycić. I ostatnia z nowych dziewiątek, którą użyłam wczoraj do wykonania tego makijażu, to klementynka. Klementynka to jest coś dla osób, które mówiły, że morelowa jest zbyt różowa, także klementynka jest już bardziej taka właśnie brzoskwiniowo-pomarańczowa. Pokażę Wam ją do, e, przyłożę Wam ją do morelowej, tylko zobaczę, jakie cienie by tu mogły sobie odpowiadać ewentualnie. E, no i chyba nic tu sobie ewentualnie nie odpowiada. E, palety wyglądają tak. Tutaj trochę nas myli to tło pomarańczowe w morelowej. Natomiast no mamy matowe pomarańcze, natomiast w morelowej on jest bardzo in, in, bardziej intensywny. Tutaj limoncello jest bardziej przytłumiony, przybrudzony. I też fraszka, czyli ten matowy, jasny tutaj brzoskwiniowy kolor, no nie pokrywa się ze smaczkiem. Smaczek jest, jak widzicie, jaśniejszy i bardziej y, żółty, także myślę, że w morelowej jest więcej takich naturalnych róży właśnie przypominających odcienie moreli i też moreli suszonej, natomiast tutaj w klementynce jest więcej kolorów, y, które wywołują szybsze bicie serca. I teraz pokażę Wam rosiczkę, tu mam ją na palcu.
I pokażę Wam klemensję, którą uwielbiam, która jest takim głębokim, miedzianym odcieniem i ma w sobie bardzo duże drobinki złotej perły, które przepięknie kontrastuje. Mamy oczywiście też szprit. Szprit, tak się mówi. Właśnie nie, do, nie doedukowałam. To jest to, co mam teraz lekko wklepane w całą powiekę. No i mamy piękne, matowe kolory, takie jak rycyna, czy właśnie limoncello. Tak, także zapraszam Was do wzięcia udziału w rozdaniu. Jeżeli Was interesuje makijaż, który w tej chwili mam na oczach, możecie go zobaczyć we wczorajszym materiale. Rozdanie jak zwykle trwa od publikacji przez dwa dni. Wszystkie szczegóły macie na dole, regulamin na dole. Bardzo Wam dziękuję i serdecznie Was zapraszam na Instagram i pewnie widzimy się już niedługo. Buziaczki, pa pa!